Robi się. No chyba.
Chcesz zobaczyć, jak robi motor?
No pokaż, pokaż. <laughs> Podnoś się. Che c'è? Ciro! Nicola! A sta qui, sta qui, Niki, guarda, sta lì.
Dobra, ja to wychodzę stąd i
No to wychodź. O, szybko wyszedłeś. O, jakiś ty duży teraz. <laughs> Zaoraj, zaoraj. <laughs> Kamil wariat. I co teraz tak, Kamilku, idź sobie tak, a ja ci zrobię z tego filmik, idź. Tylko wiesz, to będziesz później pokazywał w Polsce, to nie bądź... No właśnie, nie spal tutaj nic. Tak z daleka ci to zrobię. Meli! Meli! <laughs> Ci! Maro.